Jest pierścień. Przed chwilą był Manald. Przed chwilą był Manald, a teraz... Kruczy lód. 20... Uuu! Damn, czy to jest perfekt. 250 i 20. Wow! Wow, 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 wow. 250 i 20 deksa. Perfekt. Nie wiem, to jest... No myślę, on ma rolkę od 150 do 250. Czyli może jest 100 skuteczności się może różnić i od 15 do 20 zręczność. Perfekcyjny kruczy lód. Wow. Piękny okaz. Piękny okaz. Kruczy lód. Perfekt. Rohatyna. Hydra Bow. Hydra Bow. Drugi Windforce. <laughs> Drugi już. Drugi Windforce. I tam chyba miałem 6 mana licz, a tu jest 8. Tylko to się roluje. Tylko mana licz. I tam było 6, a tu jest 8. Bardzo rzadki drop. Dopiszemy. Nice. Bitewne. Są podróżniki. Są podróżniki, jest szansa.
Jestem przeciążona.
Są podróżniki, jest... <gasps> Runa Ham! O kurwa, ale drop! Ja jebie! Runa Ham! Jest! Jest! No to GG. Uff. Ty, ale tak po chwili to zauważyłem. Runa Ham. Nice. Dobra, olać tego Gladiusa. Ale dropło teraz. O kurwa. Runa Ham. Runa Ham. Runa Ham, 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 Ham. Dawaj jeszcze te podróżniki. Double. Bitewne, bitewne. No, uwaga. Ile? 48. Ja mam 49. No ale kurwa. Ale dropy, ale dropy. No niesamowite, no ale ten Runa Ham. Mua, mua. Piękna sprawa, piękna sprawa. Oj, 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 oj. Ale drop. Runa Ham i podróżniki 48. Oddaję. Andariel, TZ na postaci 9-6 poziom z 611 MF-a. Runa, no oczywiście. Na runy MF nie ma wpływu. Wszyscy to wiedzą. Uspokój się. Ale na podróżniki już tak. Ale runa Ham poleciała przy okazji. Miodzio, miodzio. No co to tak, co ta walka tak długo trwa?
Dzięki.
Krakenia muszla złota. Posypało, patrz. 3 unikaty, 2 zielone. Krakenia muszla. Lewiatan, 16%, słaby. Chyba go właściwie na ziemię wyrzucam. Wyrzucamy go, nie potrzeba takiego. Drugi lewiatan, 2 pod rząd. I też 16. <laughs> Ten sam chyba. Nie no, <laughs> co to jest? Dwie gry, 2 razy lewiatan.
Dzięki.
Cóż my tu mamy? Chyba nic tu nie mamy. Brunatna zbroja. Skulder. Skulder. Szkoda, że nie eteryczny, bo się sam naprawia. Ale to jest fajna zbroja, użyteczna, przydatna pod MF-a jak najbardziej. Oczywiście już taką mam. Skulder. Diadem. Pięknie. Pięknie. <laughs> Diadem. Już drugi. Drugi gryfon. Zaraz sprawdzamy gryfona. Dobra. Gryfon. Kurczę, nie pamiętam, jaki był ostatni, jaki miał staty. Chyba że jest napisane na tym. Aha, było. 18-13 było chyba. 18-13. A tu mamy 18-12. Może być. Obrona też całkiem niezła wylosowana. Drugi gryfon. Nice. Tak endgame'owo na Hammera na przykład. <gasps> Kaptur. Kaptur, kaptur, kaptur. Czerep piekieł. Mamy świętego Grala. Halo. Czekaj, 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 czekaj. Jak to tam jest? Kaptur to jest czerep piekieł. Nie ma innych kapturów, nie? I jeszcze jest Sander, czekaj. Albo jedno, albo drugie. No i tak trafiłem. Czerep piekieł i kaptur Sandera. To też jest zwykły kaptur. Jest. Na pewno jest +1, kurwa. 21 brakuje. Przepraszam, że na chwilę od randek odchodzimy, ale zaraz do nich wrócimy, bo to z tego będzie shot jeszcze. Dobra, uwaga. Czerep czy... Wolałbym Sandera, bo jest rzadszy. Ten czerep piekieł sobie znajdę, a wolałbym Sandera. Co to będzie? Obstawiamy, no. Identyfikuj to. <laughs> To jest Sander. Ale może być jeszcze czerep piekieł, bo to też jest kaptur, dawaj. <laughs> Dobra, ja obstawiam. Chciałbym Sandera bardziej. Chciałbym Sandera. Uwaga. Sander! Jest! Uhu! Ha! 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 O tak, daj buziaszka. Mua. Dziękuję. <laughs> Sander. GG. GG. Święty Graal. Brakuje 21 przedmiotów tylko. Próbujemy dalej. Sur! <laughs> Ha, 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 ha! Sur! Pajak dało. Dzięki Bobrowi RNG. Wymodlone. Uważam, że to jest wymodlone. Runa Sur. Runa Sur. Damn! Du, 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 du. Sur. A śmiałeś się z mojego optymizmu. Zwracam honor, Jerzyk. Jeszcze jedna hajruna i wygrałeś. Nie wiem co, ale... <laughs> Bobrowi RNG. I co, Wladimir? I co? Tak ci się to podoba? Tak ci się podoba? Paru na sur. Brawo. Jest sur. Oh yeah. Jest sur.
Runa Ochm! <laughs> Runa Ochm jest druga. GG Jerzyk, GG, GG, GG Jerzyk. No, miałeś rację. <laughs> O kurwa, GG. Czekaj, wyjdę stąd. Runa Ochm. Tak o. Dwie HR-ki, nie? No to jazda. Runa Ochm. Proszę bardzo. Jerzyk mówił, Jerzyk, będziesz na szotach z tego. <laughs> Jerzyk mówił, że dzisiaj polecą dwie HR-ki. Czyli od Vexa co najmniej w górę. No i proszę bardzo, jest Sur i jest Ochm. Jest Sur i jest Ochm. W raz, dwa, trzy, cztery, pięć. W 5 godzin Sur i Ochm. No nie mówcie mi, że Lower Kuras jest do bani. Nie wiem, ale to są dwa dzisiejsze dropy. Najpierw Sur, potem Ochm. Brawo. Brawo, dzięki za dobre wróżby, dzięki za klątwę Lower Kurast. Dropimy fajne runy. Super.